Dzień dobry, dzień 29 wyzwania, godzina 18:53. Dzisiaj jest środa. Z reguły miałem siatkówkę, ale się ostatnio z niej wypisałem, więc dzisiaj nie miałem planowanego treningu cardio i w ramach tego poszedłem sobie na spacer. No i w sumie tak spacerowałem, spacerowałem, że dosyć dobry wynik wykręciłem. Głównym celem było znaleźć ser piórko. Byłem ciekaw, czy w którejś z galerii znajdę tutaj. I okazało się, że był w Poznani. Tylko takie Poznanie jest 7 km. No i potem z powrotem. Prawie drugie tyle. Potem jak już wróciłem, jeszcze stwierdziłem, że mam siłę, a też już nie chciałem się zapisywać. Stwierdziłem, że dzisiaj nie będę na żadną siatkówkę czy piłkę nożną szedł. To jeszcze sobie zrobiłem rundkę wokół jeziora i takim oto sposobem. Dzisiaj wykręciłem 21,5 km, prawie 30 tysięcy kroków, więc no naprawdę bardzo dobry wynik. Nogi mnie strasznie bolą, więc nie wiem, czy to rzeczywiście była dzisiaj regeneracja, czy jeszcze bardziej je dojechałem. Na pewno nie było tak zwrotnie i tak intensywnie, no ale no, jestem zadowolony ogólnie. W tej Poznani już po tylu godzin, po 2 godzinach tam spaceru, gdzieś około, trochę zgłodniałem i kupiłem sobie hamburgera z Pasibusa, więc kaloryka była duża, więc dzisiejszy bilans nie jest jakoś tak szczególnie bardzo mocno na plus, ale jest na plus, więc to jest ważne. Więc ogólnie dobry dzień. Jeszcze teraz wieczorem będzie meczyk, obejrzę sobie półfinał drugi, Francja kontra Maroko. Pewnie jeszcze jakieś podsumowania tutaj muszę dopakować. No i będzie git. Do zrobienia jeszcze dzisiaj mi został trening siłowy. W środę mam barki, ale tak jak wczoraj zrobię tylko trening ze skazanego na trening, więc to będzie stanie na głowie. Zaraz to zrobię, będzie z głowy, więc dzisiaj będzie wszystko wykonane. Patrząc w Excela na tabelkę, jeżeli dzisiaj jeszcze nic już więcej nie zjem, no to będzie 727 na plus, ale jeszcze zjem kolację, bo tego hamburgera to dzisiaj dopiero o 13 jadłem, więc do meczu pewnie sobie zrobię jakąś kolację. Prawdopodobnie na zero dzisiaj będzie. No ale i tak myślę, że bardzo zdrowe dzisiaj było, bo ogólnie temperatura 4, minus 4, minus 6 stopni, więc nie było aż tak cieplutko na spacery, ale jestem z siebie bardzo zadowolony.
Jutro niby jest squash, ale nie wiem, czy na niego pójdę, bo coś czuję, że mogą jutro mnie nogi zbyt mocno doskwierać. To raczej tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę. Do jutra. Cześć. Co tu się odwaliło? Co to ma być? Nie no, dzisiaj to naprawdę przegiąłem. To wszystko właśnie sobie dojadłem do meczu. Szkoda słów.